Hej, jesteście na kanale Bez Pretekstu, tu Rafał i dzisiaj chciałbym Wam pokazać mój zakup. Zakupiłem coś w trakcie tych super wyprzedaży na Black Friday na jednym ze sklepów polskich, w jednym z polskich sklepów internetowych, mobilo kropka p l. Serdecznie polecam. To są te urządzenia. Oba Nomad. Jeden to NomadKey, a drugi NomadPod. Co to jest? Do czego może się Wam przydać? Chodźcie, pokażę Wam. I zacznijmy od mniejszego. NomadKey. W tym wypadku jest to przewód U S B z końcówką Lightning, czyli umożliwi on nam załadowanie, naładowanie e, każdego urządzenia Apple aktualnie wyposażonego w złącze Lightning. Więc e, pięknie zapakowane, e, przydałoby się, prawda? E, ważna rzecz, że niekoniecznie musi być to złącze Lightning. Jeżeli jesteście posiadaczami jakiegokolwiek innego smartfona, pod warunkiem, że nie jest to U S B typu C, to można także wziąć sobie wersję tego kabelka z złączem U S B. Fajna sprawa. Więc tak, jak widzicie, ten kabelek jest dosyć flexible. No może rozetniemy. Proszę bardzo. Pudełko na bok. Nie będzie nam już chyba więcej potrzebne. W każdym bądź razie, fajna sprawa. Oni po prostu wpadli na banalny pomysł. Otóż każdy z nas nosi przy sobie klucze. Nie zastanawiamy się, po prostu codziennie wychodząc z domu zabieramy je i to już jest pewna automatyka, taka pamięć mięśniowa. E, świetna sprawa, bo no, przewód Lightning jest jednym z tych trudniej zdobywalnych, jeżeli to tak powiem. Sam miałem taką sytuację, kiedy wyjechałem w trasę z moim iPhone'em, po prostu na szybkiego musiałem gdzieś pojechać i się okazało, że telefon nie dotrzymał. Hmm, what a surprise. Co za niespodzianka. Niestety, aby się doładować, musiałem zakupić ładowarkę. I zgadnijcie co. Nigdzie takiej ładowarki zakupić się nie dało w żadnym ze sklepów typu Neonet, czy co tam jeszcze był, Media Expert. Tutaj można by było nawet wariacko zaśpiewać. No po prostu nie mieli przewodu Lightning. W tym wypadku, gdybym miał właśnie ten NomadKey przypięty do moich kluczy, mógłbym skorzystać z każdego urządzenia, jak na przykład mój olbrzymi powerbank od Xiaomi. szesnaście tysięcy miliamperogodzin, jak widzicie. E, także byłoby czym ładować, ale nie ma. Teraz już jest, bo wystarczy, że podłączę ten oto NomadKey i mogę się ładować. On jest także, że tak powiem, flexible, wygina się na różne strony, więc nie ma takiego stracha, że urządzonko, za które daliśmy tam załóżmy sto złotych, się nam złamie. Nie, to wszystko będzie śmigać, zacnie i to bardzo dobrze, bo do tego w końcu służy, prawda? Drugim urządzeniem, które zakupiłem na Black Friday właśnie w sklepie mobilo kropka p l jest bateria. Ta oto bateria. Też w moim ulubionym kolorze metalu, aluminium w tym wypadku. Co to jest? Jest to swego rodzaju powerbank do Apple Watcha. Jak widzicie, jestem użytkownikiem zegarka Apple Watch już od jakiegoś czasu, w sumie od momentu jak wyszedł na rynek. I zdarza mi się gdzieś wyjechać na weekend i niestety nie zabrać przewodu. Fakt, Apple Watch potrafi wytrzymać dwa dni bez ładowania. Końcówka tego drugiego dnia już jest praktycznie takim wymuszeniem, że tak powiem. To urządzonko rozwiązuje dwa problemy w sumie. Pierwszy to stand, jest to podstawka, ładnie wyglądająca podstawka, a drugi to oczywiście ładowanie. Dlaczego? Ano dlatego, że jak tu jest delikatnie zasugerowane na pudełku, jest ona w stanie z samej baterii wbudowanej naładować nasze urządzenie cztery razy. To jest świetna sprawa. Drugim powodem jest fakt, iż to urządzenie posiada inteligentne ładowanie. Co to znaczy? Oznacza to ni mniej, ni więcej, że w momencie, gdy Apple Watch się naładuje, automatycznie zaprzestanie ładowania. Świetna sprawa, niewiele podstawek bądź takich właśnie baterii to posiada. Poza tym jest ładnie wykonany, ale to zobaczycie zaraz sami. Więc tniemy pudło i oczom naszym ukazuje się ów bateria. Na razie odłóżmy ją na bok. Co jeszcze mamy w pudełku? Mamy takie oto pudełeczko z logiem Nomad. A w środku, a w środku, a w środku znajduje się jakiś przewód. Mhm. I to jest przewód mikro U S B. U S B do mikro U S B. Hmm. Więc tak, e, otwórzmy ów pudełko. I otwiera nam się pokrywa, tak jak można się tego było spodziewać. I wyciągamy wkład. I teraz bardzo ważna rzecz. Ten element jest nadzwyczaj kluczowy. Chodzi o to, że występują dwa typy ładowarek do Apple Watch. Jest to ta standardowa, która przychodzi wraz z e, Apple Watchem w wersji Sport, czyli tym aluminiowym. I jest jeszcze wersja srebrna, metalowa, e, która przychodzi z wersją stalową tego zegarka, bądź można ją dokupić osobno.
Jeżeli, i, i ta metalowa jest właśnie cieńsza od tej plastikowej. I to jest właśnie informacja, że jeżeli korzystamy z tej metalowej ładowarki, to musimy zainstalować tą podkładkę. Ja tego robić nie muszę, gdyż posiadam, że tak powiem, tańszą wersję e, ładowarki do Apple Watcha. Dobrze, jak to działa? I nawijamy nasz przewód. Jak widzicie, ja mam tutaj tego przewodu całkiem sporo. Nie lubię, jak mi się kable wszędzie plączą. E, między innymi dlatego właśnie zdecydowałem się na zakup iMac'a. I w tym momencie zaczynamy nawijać. Ja mam przewód dwa metry, więc muszę bardzo ciasno zawinąć ten kabel, kabel, aby się zmieścił pod tą aluminiową pokrywą. Gdy dojdziemy do końca, wystarczy, że założymy podstawkę ładującą i zamkniemy. Jak widzicie, mamy piękne cztery diody, które pokazują stan naładowania powerbanka, a także wyjście U S B, micro U S B, dzięki któremu za pomocą dołączonego przewodu będziemy w stanie doładować nasz powerbank. W tym momencie pozbywamy się dwóch irytujących problemów. Pierwszy to nieposiadanie ładowarki dodatkowej, bo jak to gdziekolwiek ze sobą zabierzemy, to już możemy się ładować czymkolwiek, prawda? Dwa, i ładnie to wygląda, bo po ułożeniu magnetycznie oczywiście nasz zegarek się tam przykleja. Piękna rzecz. Według mnie jest to bardzo ciekawy zakup, zwłaszcza jeżeli chcę pozostać z Wami w kontakcie, prawda? E, urządzenie takie sprawia, że zegarek jest cały czas aktywny, cały czas mogę z niego korzystać. A to jest świetna sprawa, zwłaszcza, tak jak wspomniałem, gdy jestem w trasie. Teraz czekam na Wasze opinie i komentarze w sekcji tuż poniżej. Nie zapomnijcie też subskrybować tego kanału i dać tej łapki do góry. A my zobaczymy się już w kolejnym nagraniu. Cześć!